Proszę zobaczyć, co tu się dzieje na tym świecie. Jak tam jest pięknie. Kolorki żółte, pomarańczowe, zielone, czerwone, człowieku. Coś wspaniałego. Idealna pogoda, żeby się zajechać.
Siema, oto jeden, dwa, trzy, mamy piętnastego października dwadzieścia pięć, godzina piętnasta trzydzieści. Drugi dzień z rzędu, poranne bieganie. O piętnastej, wczoraj było trochę wcześniej. Idziemy do góry. <laughs> Wykres. Równia pochyła. W każdym razie zawsze są takie treningi w buildzie szybkościowym, że się przed nimi stresuję. To jest kurwa nie do uniknięcia. Jest progresja, która zakłada, że przez ileś tam treningów będę biegał takim tempem tyle czasu i nagle jest skok. I teraz jest dzisiaj właśnie ten skok. Nie jest on na tyle duży, żeby mnie sparaliżował, ale już wczoraj odłożyłem ten trening, więc to czymś świadczy. No, stwierdziłem, że wychilluję trochę i nie zrobię dwa razy pięć minut, tylko dwa razy cztery minuty. I zobaczymy, jak to będzie szło. Trzy minuty to na ostat-, przedostatnim torze biegałem równo dwa okrążenia. I plan na dziś jest taki, żeby zrobić dwa okrążenia na takim samym odczuwalnym wysiłku jak przez ostatnie tygodnie, czyli oddech dwa na trzy. Dwa kroki wdech, trzy kroki wydech. I ostatnie, prawdopodobnie to będzie minuta, będę już wchodził na dwa na dwa, żeby utrzymać to samo tempo, czyli trzy dwadzieścia mniej więcej. Wiecie, co jest najtrudniejsze w treningu dla mnie? Znaleźć moment, w którym zwiększanie objętości czy tam intensywności, w każdym razie obciążenia treningowego, nie przynosi już pozytywnych efektów, tylko cofa cię. Strasznie trudne to jest, bo kurwa, no skąd masz to wiedzieć? Tylko na doświadczeniu trzeba bazować. Rozgrzeweczka teraz.
Ja już wiem, że będzie grubo. Ja już wiem, że będzie grubo. Ręce mi się trzęsą, jestem cały pobudzony i sama, samo wejście w tą strefę jest obciążeniem, a już kurwa jak mam zrobić dwa razy cztery minuty zapierdalania trzy dwadzieścia, będzie syto. W każdym razie nie ma na co czekać, trzeba to po prostu zrobić, tyle będzie z głowy, bo, bo tak, no o to w tym wszystkim chodzi. Przyszedłem tutaj po to, żeby zrobić to bieganie. Jak to pójdzie, bez znaczenia tak naprawdę. Liczy się to, żeby biec szybko i mam po prostu stać się właścicielem tego tempa. To nie ma być tak, że puszuję, bo ostatnie treningi nie były takie, że puszowałem, żeby wytrzymać te trzy minuty. Ja po prostu biegłem te trzy minuty tempem trzy dwadzieścia, wychodziło mi koło osiemset pięćdziesiąt do dziewięciuset metrów i, i byłem w strefie. Wczoraj się nażarłem kwasu na tym airbike'u i wiem, że te treningi tutaj mi w tym pomogły, żeby wejść w tą strefę i ją trzymać. Ja byłem właścicielem tej strefy, siedemdziesiąt trzy R P M na Echobike'u. Byłem właścicielem tego tempa. I dzisiaj mam wejść w posiadanie tempa trzy minuty, dwadzieścia sekund na kilometr, ale dłużej niż trzy minuty. <laughs> Jeśli to ma sens. Wiadomo, że to ma sens, bo po prostu trzeba napierdalać, kurwa. Dobra, pizgamy. Ciągle dwa na trzy, zabrakło mi sto dwadzieścia pięć metrów do pełnych trzech okrążeń. Koniec. E, ostatnią minutę to pobiegłem już dwa na dwa oddechem. No, trochę było puszowania. Ja byłem blisko posiadania tego tempa. Teraz zamienię buty na kolce i zrobię, zrobię jakieś tam, żeby pobiegać w tych kolcach. Przyzwyczaić już po dudzie. Będzie tylko śliż, śliściej, bardziej ślisko na bieżni. Więc chcę mieć możliwość zrobienia tutaj treningu, kiedy jest mokro, a takie podeszwy asfaltowe to się strasznie ślizgają. Potrzebuję dwóch rąk, żeby zmienić buty.
Czasami trzeba robić trening na freestylu. Jak masz coś zaplanowane, to po prostu zmienić w trakcie, bo czujesz, że możesz więcej albo coś zaplanowałeś, to jest za dużo. I miałem dwa razy cztery, dwie minuty przerwy pomiędzy. Zrobię minutę czterdzieści pięć, bo już czułem, że jakbym biegł dalej truchtem, to tylko by mi tętno spadało, a nogi były już świeże. I teraz robię dwie dwusety. Zrobię jeszcze jedną na pokaz, bo fajnie widać tutaj od boku. I tym sposobem zrobiłem dwa powtórzenia po cztery minuty, trzy powtórzenia po dwieście metrów, jedno powtórzenie sto metrów sprint. Zmienię buty, robię cooldown.